Hejka, zapraszam na vlogmas z Chmurencją. I dzisiaj będziemy testować bezogłowie własnoręcznie robione na szydełku. I ubieramy ją. Jest ubrana i przenosimy się na dwór. Dlaczego będę miała stresa skacząc to? Dlatego, że to jest mały gość. Chyba zamienię badyle zaraz. Oczywiście zamieniłam badyle. Chmura bardzo fajnie chodziła na bezogłowiu. Nigdy bym tak się nie spodziewała. Usunęłam wam wyłamania, bo uznałam, że bez sensu. Chyba nawet pobiliśmy rekord skoku z chmurą, ale tego nie jestem pewna, bo nie pamiętam. Widzimy się po treningu. Yy, I bym już wam to dawno przesłała, gdyby nie to, że wpadłam na pomysł, że będę wam czytać co tydzień, jeśli coś w ogóle zapisałam, yy, w dzienniczku moim. Yy, ze względu na to, że w tamtym tygodniu nie było vlogmasa, yy, to teraz w tym tygodniu czytam dwa. Yy, graliśmy na koniach w trzy kropki. Dzisiaj jeździłam na lotniku, na placu, chociaż był śnieg. Pogalopowaliśmy na dwie nogi. Pani powiedziała, że będziemy grali w Baba Jaga patrzy. Za pierwszym razem wygrała Tanita, za drugim ja z lotnikiem. Przez przypadek, bo pani się odwróciła i lotnik nie chciał się zatrzymać, a za trzecim razem wygrała Wierzbina. Mm, dobra, i kolejne. Trochę to będzie krótkie, no ale no. Olandra, trzy kropki, znak zapytania. Dzisiaj był, był, była impreza świąteczna. Muszę poprawić. No dobra, czytam dalej. W Kopytku i były różne zabawy. Robiliśmy na przykład zdjęcia na koniach. Na koniach ja miałam na Olandrze. Wsiadłam na nią. Wsiadłam na nią yy, i stałam sobie z nią. Jest bardzo wygodna. Niestety nie było jazdy, jazd, ale ja, było fajnie. P S. Były jazdy do wygrania, ale żadnej nie wygrałam. Smutna minka. Dobra. I ja się z wami żegnam. Chmura oczywiście też. I do zobaczenia w następnym vlogmasie. Pa!